Kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj odwzorowujemy stylizację Taylor Swift. I mam przygotowaną stylizację, w ogóle będzie nawet pasowała ta stylizacja Taylor na koronację, bo taką mamy tematykę, więc jestem mega zadowolona, że przypasowało, bo trochę się stresowałam, chociaż przygotowałam sobie kilka zdjęć, ale akurat to, które mam przygotowane teraz na ekranie, będzie do tego idealne. W ogóle musicie mi wybaczyć, bo nie wiem, czy oglądacie serię z Life is Strange, ale nie było serii z Life is Strange od 2 dni. Ale to nie dlatego, że skończyłam tę serię, tylko po prostu teraz jest Formuła 1 w Singapurze i zawsze jak jest Formuła 1, to przyjeżdża bardzo dużo ludzi. I jest bardzo dużo eventów, bardzo dużo rzeczy po prostu się dzieje. Ten wzór jest taki, powiedziałabym, w klimacie. Tylko że nie ma gwiazdek. Ale może bym zostawiła ten. Bo to futro trochę przykryje, a ta góra faktycznie ma te gwiazdki. Choć nie wiem, czy... Wiecie co? Wiem, co najpierw zrobię. Najpierw pójdę do solarium. No i co do tej serii, no to wracam. Oczywiście dzisiaj ogólnie tak naprawdę, dzisiaj jest właściwie taki ostatni dzień, w którym jestem tak bardziej zajęta, bo są właśnie te eventy, bo są te spotkania i tak dalej. I jestem po prostu poza domem i dzisiaj z rana nie zdążyłam ogarnąć, bo powiem wam szczerze, że jak jest taka sytuacja, że ja po prostu często wychodzę z domu, no to wtedy zawsze, wiecie, szykuję się na szybko, nic w ogóle w chacie nie jest ogarnięte i po prostu ogarniam się na szybko i wychodzę, nie? I nie mam mnie cały dzień. I na przykład dzisiaj, poprzednie dni, co nagrywałam, to sobie nagrywałam, wiecie, po prostu tak, że z rana siadałam i nagrywałam giereczki. I czasami też wieczorem, ale na przykład wczoraj nie dałam rady, bo wczoraj był ten event, o którym mówiłam i po prostu wróciłam o, nie wiem, wpół do piątej rano, więc to trochę w ogóle, wiecie, potrwało. No, więc dzisiaj jak wstałam, no to rano, no to nie wstałam rano, tylko trochę później. Więc nie miałam jak po prostu nagrać dzisiaj z rana te gierki, a z kolei musiałam posprzątać trochę w domu, bo powiem wam, że no mówię, jak nie ma mnie w domu i wiecie, tylko się szykuję i wychodzę, to wiecie jak to wygląda, nie? W domu. Po prostu jakby, no jak tornado, nie? By przeszło po prostu w mieszkaniu. Więc po prostu dzisiaj poświęciłam się temu, żeby ogarnąć trochę chatę. Widzę, że no nie ma jakoś za dużo biżuterii. No, ale tak naprawdę, no i dzisiaj jeszcze mieliśmy właśnie spotkanie z takimi znajomymi. W ogóle jest, wiecie co? Dostaliśmy w prezencie Apple Vision Pro. To jest w ogóle hit. My byliśmy z Darnim w takim szoku. Ale, o, dobra, czerwone usta muszę.
Ale wiecie, co to oznacza? Że będę mogła grać w gierki na VR-ze, nie? No bo na tym Vision Pro też przecież chyba można grać w gierki na VR-ze, nie? Więc dajcie mi znać, jakie gierki mogę na tym VR-ze grać. No to będziemy też grali w gry na VR tutaj. No ja jestem w ogóle, ja jestem w takim szoku, kochani, no że nie mogę. Ej, czy są jakieś takie buty, które jeszcze mają pasek tutaj, ale mają odkryty przód, bo takie właśnie ma Taylor ubrane. I teraz może być problem, bo może nie ma takich. To nie są kryształowe. Muszę takie kryształowe ubrać. No więc tyle z update'ów, ale już mówię wam, dzisiaj jestem w domu jeszcze. W środę idziemy, bo nasz znajomy organizuje Haunted House, czyli nawiedzony dom w Universal Studios w Singapurze i no zresztą no nie będę ukrywać, chodzi o Jacksona Wanga, niektórzy pewnie go znają, jeżeli słuchacie K-popu, czy też muzyki Jacksona, czy znacie GOT7, no to pewnie kojarzycie. Więc jutro, w środę się chyba to zaczyna. Chyba że to są jeszcze jakieś testy, nie mam pojęcia. No w każdym razie w środę idziemy tam. Więc, ale ja sobie przygotuję. Na środę, na czwartek ja sobie przygotuję, więc się o to nie martwcie. No, ale mówię, z takich wyjść w tym tygodniu na razie więcej nie planuję. Ten tydzień był najgorszy, a uważam, że dałam radę, bo no niewiele udało mi się pominąć, tak naprawdę. No, to Life is Strange tylko, no ale po prostu Life is Strange rozgrywka jest, wiecie, no trwa praktycznie godzinę każde podejście. Więc po prostu sobie jako priorytet dałam właśnie Dress to Impress. Bo uzależniłam się od tej gry. No co was będę tutaj ukrywać, nie będę wam tutaj ukrywać, bo po prostu się uzależniłam od tej giereczki. Dobra, czy to jest wszystko dobre? Wydaje mi się, że wszystko jest ok. Wyglądam jak Taylor z tego zdjęcia. Buty mogłyby być bardziej jedynie takie srebrne, ale wydaje mi się, że nie ma innego i wydaje mi się, że może tutaj też tak to wygląda, a tak to wszystko jest idealne, nie? Nie wiem, jaki ona miała kolor paznokci tutaj, a reszta jest, wiesz, niebieskie oczy, czerwone usta, sukienka z jakimś takim złotym nadrukiem, niebieska, biała narzutka, futerko. Gotowe. Zobaczymy. Więc no dajcie mi znać, czy w ogóle siedzicie w tych klimatach VR-owych. Na koronację nie. Na koronację przydałoby się właśnie jakieś futerko. Ale jako że stylizacja mi się podoba... Nie zdążyłam, za dużo gadam.
Dajcie mi znać, czy macie właśnie jakieś, czy siedzicie w temacie VR, czy kojarzycie temat, czy kojarzycie jakieś fajne gierki, czy lubicie jakieś gierki oglądać na VR. No to będę miała przynajmniej sugestie i w ogóle dokładam, dokładam i dokładam sobie tych gierek, nie? Ale to dobrze, bo przynajmniej będę miała cały czas ciągłość taką, że będę miała w co grać, a nie, że będę nagle się zastanawiała, a co to teraz za gierka jest fajna, co by mi tu widzowie polecili. Więc myślę, że fajnie, rozwojowo, no ten Apple Vision Pro dzisiaj to w ogóle był jakiś szok. No ale myślę, że bardzo, bardzo mi się przyda do kontentu, tylko jestem ciekawa, jak to ogarnąć. Podobno w ogóle musimy iść do tego, do Apple Store'a, żeby to tam twarz czytało czy coś. Nie wiem, wiecie co, ja jutro się tym zajmę, bo dzisiaj, no mówię, wróciłam, jest teraz godzina 1:19 i zamierzam jeszcze dzisiaj wrzucić ten odcinek, no bo dzisiaj nic nie wrzuciłam, więc wiecie, no czuję się taka niekompletna, nie? Oj, szybko jeszcze jakąś animację? Dobra. No, więc wrzucę sobie jeszcze dzisiaj i też pogram sobie dzisiaj w Simsy, chyba już Life is Strange dzisiaj też odpuszczę. Tylko te Simsy jeszcze zrobię dzisiaj. No i tyle, nie? Taki jest plan na razie na ten kanał, ale widzę, że w ogóle dobrze się bawicie, widzę, że wam się to podoba. W ogóle nic bardziej mnie nie ucieszyło, jak odpowiedź na moje pytanie. Do przewidzenia. Jak odpowiedź na moje pytanie, że jak pytałam, ile ma trwać mój film. O, czwarte miejsce, to nieźle. Ile ma trwać mój film? Jak wrzucam codziennie, to ktoś napisał, że chciałby, żeby to było 2 razy dziennie Dress to Impress po 20 minut. Więc powiem wam tak, serce mi się raduje. Więc dziękuję za ten komentarz, jeżeli ta osoba teraz to ogląda. Bo ja tak też chcę wrzucać. Ja tak też chcę wrzucać. Im więcej, tym lepiej. Dress to Impress to jest po prostu moje ostatnie uzależnienie, mój nałóg, który uważam, że jest fajny, przyjemny i kreatywny, więc oby tak dalej, moi drodzy. Więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, napiszcie w komentarzu, kogo powinnam... O! Właśnie, w tym odcinku napiszcie mi, kogo outfit, czy tam czyj outfit powinnam odwzorować. No, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, pa! I idę nagrywać od razu kolejny i w kolejnym odcinku zrobię minimum 2 stylówki. I właśnie teraz się zastanawiam, jakiej artystki. Albo może... A zobaczę, będzie dla was niespodzianka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie pa. O, Museum Visit? Jestem ciekawa, jak się ubrać.